Cześć widzowie, dzisiaj naprawdę długi odcinek z automatami. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak mnie jeszcze nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Przypominam również łapkę w górę, subskrypcji i dzwoneczku. A my rysujemy najpierw tutaj dwa razy. Raz. Przekręcone. Mam, zdążyłem złapać, jakie piękne. No już. I kolejna złotóweczka. Aż podskakują te piłki. O, króliczek. Proszę. A my przechodzimy do następnego automatu. Chodźcie. Może tutaj jedno wylosujemy. To jest 2 złote. 2 złote. Nie. To złotówka. Nie. Jeszcze. Nie, no znowu 5 złotych. Kurczę. No widzowie, dobra, mamy 2 złote. Cała pomarańczowa. <laughs> Może teraz obkręcimy się, widzowie, trochę. Na tutaj. Nie, muszę teraz. Teraz coś może wylosuję za 5 złotych. Wypadnie? Wypadnie. Dobra, 5 złotych. Oj, przepraszam widzowie. 5 złotych. 5 złotych. Na gdy zgnieciuś. To będzie zgnieciuś. W takim formie. I raz, dwa, trzy. Już. Ale ładne to. Kuli, kuli. Ej, dobra. Może mi się uda jeszcze zrobić jedno? No to jeszcze raz 5 złotych. A może teraz mi wypadnie trochę inny. A ja chcę dwa.
Kulki, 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 kulki.
Oj, tutaj są.
To są najlepsze. Tak.